Tylko że on będzie dosyć blisko. Dobra, wy już możecie stawiać. Yy, wy też. O, tutaj nie postawili. I wy też możecie. Okej. Słupki są. No i tutaj jakoś nie ma więcej słupków. Chamstwo. Ciekawe, czy to wina mojej grafiki. Czy to jest takie cheaterstwo. Zobaczcie, to jest tak samo jak jest tutaj. A jak ten tutaj był trochę tak z przodu, no to widzicie, jest różnica, kurde. Kurde. No to zrobimy tak. <gasps> Lansjerzy. Czworobok! Kliknąłem, widzieliście to, kurde. U, dobrze, że zwiał. Frajer, ha, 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 ha. Chamstwo, prostactwo i drobnomieszczaństwo. Się czworobok nie chciał zrobić, tym bardziej, że ten czas był głupi taki. Bliżej. Wy też bliżej. Patrzyłbyś trochę tutaj, Kuba. Oh no, on do mnie strzela! Szarżyn! Szarżyn! Kurde, bez tych. No, teraz go go Power Rangers. Hmm, wiecie co, będę chamski. O nie, on do mnie strzelił, jak on śmiał. Wy w ogóle nie musicie biec. A wy bliżej. A wy atakujecie. No to już ma po lewym skrzydle gościu. O, ale mi morale spadło. O ja cię, generał! Generał, chodź tu powiększ morale.
No, wy mieliście tych atakować, kurde. Dobra, ci mają walkę, walkę wręcz, czyli nie zrobią czworoboku. Nie mają takiej możliwości. Bo to się utrzymało jak najdłużej. Ale zaraz strzelą, uhuhu, oberwę. Uhuhu, oberwałem. Uhuhu, jeszcze trochę. Trochę zmienimy pozycję. Uha, ha, ha, ha. Mówiłem, że mu snipnę gena, uciekać. Bliżej. On ma zasięg, uhuhu. Ja z tym generałem to było genialne. Czyż nie? O, oberwałem. No co jest, wy mieliście iść inaczej. Głupie lagi. Trzeba powołać komisję do, do zbadania spraw lagów. No co jest, ja wcale takich nie rozstawiałem, sami to żeście widzieli. Dobra, teraz wszystkich tych do przodu. Tych też. No, tych też! Tam już wygrałem? Tam już wygrałem. Pogonić im kota. No, zaznaczyłem ich. Go Go Power Rangers. Biegiem. Dobrze. Generał sobie jest. O, trochę oberwał, ale żyje. Buhahaha. O nie, jego lansjerzy. Cóż ja teraz pocznę? A ci już mają tylko dziewięćdziesiąt. Swoją morale. Generał ma siedemnaście. Ojojoj. Ale tym lansjerom się spieszy. O, teraz mi się trochę spieszy. Nie no, w czemu w tych? Mogliście w tych lansjerów strzelić. Czworoboczek poproszę. Dziękuję. Bez tego by mi się tak nie udało. O, proszę bardzo, zrobimy mu kontrszarżę. O, ale im morale spadło. Oni są do dupy. Tym bardziej, że generała nie mają. Czworobok. No, kliknąłem, ale już było podświetlone. Chamstwo nad chamstwem w tym Napoleonie. Dobra, e, ci Słupkowicze tutaj. O kurde, wrócili mu. Co za chamstwo. To ten tego, a ten tego. To jest chamski kawał. Dobra, wy za nimi.
O nie, te oddziały mu zwiały, panie. O nie, wszystko mu wieje, panie. Ojojoj, co teraz świat pocznie? Szybciej do przodu, uhu, szarża. Wy w tych. Dobra, wy w tych. O, sto dwadzieścia muszkietirów. Strzelać, niskie morale, generał. Zachęć ich. dwadzieścia jeden w jednostce nie może uciec. O, zrobimy mu atak od tyłu, zmartwienie. Zobaczymy, co teraz się stanie. Oni są tyłem, ha, ha, ha. Hmm. A tych to sobie mógł poprawić, a tych to już sobie nie mógł. No co jest? Dwa razy wam kazałem biec. W tych, żeby nie wrócili mi tu przypadkiem. Niżej. Tak już wygrałem. Dobra. Ciekawe, czy ci uciekną. Tak sami z siebie. Ustawię taką piękną linię na zakończenie. Tadam. Teraz mam plus sto do lansu, a wy nie. Ale mama lagi, ty też. Nie, ja nie. Moja mama nie ma lagów i nie ma jej w ogóle w domu. O, mam. <gasps> A, sto dziewiętnaście zwiało, no ale trzeba było tego jednego zabić. Tak, żeby był właśnie lans. Prawo, no to moja wina, że masz lagi. Minimalne zwycięstwo, zapiszę powtórkę, nie wiadomo po co. Zapiszę, aha, albo A. Widzieliście, jakie mam głupie powtórki? <laughs> Sobie przetransportowałem. Syski, ue, co tak cienko. Szybko zwiewał. Ha, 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 ale mam staty, no. Ja też mam głupie staty. Nara. No. Jeszcze mi podziękował za grę. Spokno.